Siemka, ja jestem Liwka, a w dzisiejszym odcineczku pokażę Wam mój dzień z BingX. Zanim opowiem Wam, co to jest BingX, to zapraszam Was do zostawienia lajka oraz subika, gdyż brakuje już naprawdę mało do tysiąca. Tutaj warto mi jeszcze wspomnieć, zawsze był tylko mój Instagram, TikTok, w opisie mogliście zobaczyć, ale jest nowość, jest link do serwera Discord, gdzie serdecznie Was zapraszam. A sponsorem dzisiejszego odcineczka jest firma BingX. Jest to wiarygodny i od lat wierzący sprzedawca kryptowalut, jak i obligacji. Ich strona jest bardzo przejrzysta, dlatego nikt z Was się tam nie zgubi. BingX od lat sprzedaje kryptowaluty czy też obligacje. Dlatego warto mi tutaj wspomnieć, że ten film nie jest żadną poradą inwestycyjną, a każdy zakup wiąże się z ryzykiem i każdy kupuje je na własną odpowiedzialność. Tutaj warto mi wspomnieć, w opisie oczywiście macie link. Po zarejestrowaniu się z linku macie możliwość zakręceniem kołem, gdzie między innymi macie możliwość wygrania iPhone'a siedemnaście, ale w wersji Pro oraz różnych innych voucherów, czy też dodatków na start. Ze stroną BingX spotkałem się niedawno, ale jest to dosyć przejrzysta strona, gdzie każdy z Was się nie pogubi. Między innymi za chwilę przedstawię Wam, jak zarejestrować się, jak zakręcić kołem i też jakie bonusy możecie zgarnąć. Ok, po przejściu na stronę BingX przejdźmy do rejestracji konta. Wchodzimy, wprowadzamy nasz adres e-mail oraz wymyślamy jakieś hasło. Po przejściu do rejestracji musimy zweryfikować swoje konto przez maila, przez weryfikację dowodu oraz weryfikację poprzez kamerę. Ok, po zalogowaniu się pojawia nam się główna strona, gdzie między innymi możemy kupić kryptowaluty czy też zobaczyć rynek. Lecz po zarejestrowaniu i po weryfikacji dostajemy kupon na trzydzieści dolarów, z którego teraz skorzystamy, aby wykonać pierwszą kopię jakiegoś zakupu. Ok, także bez przeciągania klikamy w hipka, wchodzimy w moje kupony, bierzemy kupon subsydiowany i klikamy użyj. W tym momencie pojawia nam się, mamy kilku użytkowników, od którego możemy wykonać kopię, zobaczyć jego całą historię i tak dalej. Wybierzemy pierwszego lepszego, na przykład tutaj tego. Tutaj możemy zobaczyć dane handlu, pozycję, historię handlu, czy też historię pozycji. Ale my chcemy wykonać pierwszą naszą kopię. Klikamy kopiuj, bierzemy środki, weźmiemy nasze dwadzieścia U S D T z kuponem Ustawienie poślizgu zostawiamy tak jak było, zerowy poślizg możemy włączyć i kopiujemy. W tym momencie wykonaliśmy kopię. Możemy wyświetlić szczegóły naszej kopii. Mamy tutaj wypisane wszystko, kiedy, co i jak. Także naszą pierwszą kopię mamy już wykonaną. Po wejściu z mojego linku pojawi Wam się taka strona, gdzie między innymi, tak jak mówiłem, macie możliwość wykryania iPhone'a siedemnaście Pro, czy też wolumenów. Wszystko zależy, na co traficie. Bardzo polecam Wam z tego skorzystać i możecie zakręcić kołem, z którego możecie na przykład dostać pięćdziesiąt U S D T, który możecie wykonać kolejną kopię i móc zyskać dodatkowe fundusze. Ok, tak jak mówiłem, strona BingX jest dosyć przejrzysta i nikt się z Was tutaj nie zgubi. W tym momencie na przykład wejdziemy na taką cenę Bitcoina. Mamy tutaj wykres z świeczkami, gdzie raczej nikt się z nas nie zgubi. Dodatkowo mamy napisane czas, jak i cenę otwarcia, zamknięcia, zamiany i najwyższy, najniższy próg danego dnia. Ja akurat mam ustawione z ostatnich pięciu minut, lecz najczęściej korzystam z ostatniej godziny. Dlatego, tak jak mówię, strona BingX jest bardzo przejrzysta, łatwo możecie wykonać kopię, nawet jeśli nie macie doświadczenia, możecie skopiować, yy, wolumen kogoś, kto ma w tym doświadczenie i możecie zacząć się tak uczyć. Macie tutaj dużą możliwość. Pragnę ponownie zaznaczyć, że nie jest to żadna porada inwestycyjna i każdy inwestuje, jak i kupuje akcje czy też kryptowaluty na własne ryzyko. Ja robię tak samo, na własne ryzyko. Tak jak możecie zauważyć, kupon, który wykorzystaliśmy, znikł. Ja dodatkowo mam inne kupony, z tego względu, że ja już trochę korzystam i tu mam akurat pozycję kontraktu. To już jest trochę bardziej zaawansowane. Jeśli ktoś z Was również będzie korzystał z tego, z całej strony, również dostaniecie takie kupony, dzięki którym możecie mieć większy wolumen i możecie robić większe zakupy, co bardzo Wam polecam. Jeszcze raz podpowiem, link jest w opisie tego filmu. Macie w zasadzie dwa linki. Jeden do losowania, gdzie możecie wygrać iPhone'a siedemnaście Pro, a drugi macie do rejestracji na stronie. Dodatkowo, tak jak ja, możecie otworzyć sobie skrzynkę. Jest to skrzynka, w której możecie wylosować od dwudziestu, od pięciu do dwudziestu U S D T jako kupon bonusowy i możecie odebrać sobie jako nagrodę. Kupon oczywiście pojawia się w naszej zakładce Moje kupony. Także jak widzicie, kupon zdobyć jest bardzo łatwo, bardzo łatwo jest tutaj w ogóle cokolwiek dokupić, czy też skopiować. Polecam Wam spróbować nawet od najniższej kwoty, może Wam pójdzie, może nie. Zobaczymy. Jeszcze raz podkreślam, nie jest to żadna porada inwestycyjna. Każdy kupuje na własne ryzyko.
Także jak widzieliście, stronka jest naprawdę przejrzysta, a w tym momencie macie fajne możliwości, dlatego zachęcam Was do korzystania z linku w opisie. W komentarzu oczywiście możecie wyrazić swoją opinię na temat tej stronki, jak Wam się z niej korzysta i tak dalej. Ja akurat jestem zadowolony z tego, jak ta stronka działa. Szczerze mogę Wam ją polecić i jestem ciekaw, ile z Was skorzysta z aktualnej promocji, gdzie możecie wygrać właśnie iPhone'a siedemnaście Pro. W tym odcineczku będzie to już na tyle. Jeszcze raz zapraszam Was na stronę BingX, do zostawienia subika oraz lajka i widzimy się w kolejnym materiale. Siemka!